Nawiązaniem do tej sytuacji.
Jest nawiązaniem, natomiast jest meta, meta rzeczywistością. Polecam. Autor się nazywa Piotr Bzdęga i to jest Pamięć praca. Spójrzcie, bo to, słuchajcie, tam są jeszcze inne relikwie. Proszę usiąść do końca, bo to jest interaktywne. Proszę to... Trzeba to sobie rozwinąć.
To, co tam jest na tym, w tej szafce, to tutaj można popatrzeć.
Aha, no właśnie, czy to jest twoja szafka?
Nie.
Właśnie, no.
Przyznaj się, przyznaj się.
Moja, moja, moja sofa.
Nie, pójdziemy do stanowiska, prawda?
Przyznaj się, czy to nie twoja szafka?
Nie wszystkie są otwarte. Dzień dobry. Agata Sałatyńska, bardzo mi miło.
Musisz się dzisiaj tłumaczyć. Twoja szafka, twoja.
Nie, pan, pan, pan Zdzisław pracuje gdzie indziej.
Pytanie było? Pytanie, podejrzenie już padło.
Nie, pan Zdzisław pracuje tam i ma zupełnie inne rzeczy w szafce.
Dobrze, nie ma. Aha, już niego pani nie pan.
Naprawdę? Ja pana Zdzisława poznałam wczoraj, ja mogę za niego ręczyć, bo widziałam, jaki ma kalendarz z osiemdziesiątego dziewiątego roku, zupełnie inny, z innymi kobietami.
Tak? Bo to nie jego szafka? Ale z kobietami.
No, no, jesteśmy składową jego życia, no, w naturalny sposób.
A kobiety tu pracowały na, na hali, tak?
Tak,
Tu kobiety też pracowały?
Pracowały.
O,
Wypożyczalni, wiem, że wypożyczalni, bo
Wy, wypożyczalni
ale nie,
tam
tutaj.
nie były toka,
znajoma.
Nie, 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 pra, za, jak ja przyszedłem, to, to żadna już na, na maszynie nie pracowała, ale pracowały tam na końcu hali, była wy, oszczalnia.
tokarzami ani frezerkami.
I na oszczalni były kobiety.
Mhm.
Między innymi nasza sąsiadka Kapurowa.
Aha, no tak.
Między, między innymi.
Dojdziemy do pana stanowiska. Wyobraźcie sobie, że tu pracowało ile? sto trzydzieści, sto dziewięćdziesiąt siedem
sto dziewięćdziesiąt ileś osób w takim najlepszym momencie.
w tej hali, w jednej.
No na dwie, na dwie zmiany.
No dwie zmiany. W momencie, kiedy byliśmy tutaj w piątek na otwarciu, był chyba całodobo. No nie, nie wiem, nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Zapytamy przy okazji. Tu był taki, taki skwar, że można było oszaleć.
Jak?
Skwar.
Tak.
Podczas otwarcia.
Tak.
Noc tropikalna.
Skwar i smród. Bo ten, ten smar pod wpływem temperatury rozwijał skrzydła.
Skwar.
On żył, on po prostu wreszcie się czuł u siebie. Pachniał, buchał zapachem.
Na innych wydziałach było dużo miejsca, a nas tutaj było już niedużo, nie? To tam dwóch utknęli, tam gdzieś trzech, tam czterech. I dlatego tak y, po prostu każdy mówi, że to jest zlikwidowane. Po prostu jest jako hala produkcyjna już nie będzie, już mniejsze podatki.
Ale pan pracuje, wykonuje jakąś konkretną pracę?
Jako... Oczywiście. Tak, tak, wszystko tam, co mam zrobić, to jeszcze przede mną, wszystko tam jeszcze leży na stole.
Ale dzisiaj rozumiem, ma pan wolne.
No.
Ale wczoraj pan pracował.
No, nie, no.
Tak. Poważnie.
Jest pan kierownikiem, szefem, dyrektorem.
Ale to normalnym pracownikiem fizycznym, operatorem maszyny zwykłej tej.
A, a dyrektor jest tutaj?
Jest.
Aha, jest jeszcze jeden pracownik.
Prezes. Prezes. Prezes tak można było same.
Ale nie mają zakusu, żeby pana zwolnić?
To dlaczego?
No, no nie wiem, skoro tu już się nie pracuje.
To znaczy nie zwolnią. Mnie w jakimś czasie z tą maszyną przeniosą na inny wydział, gdzie już mam swoje miejsce. Część tam
Karina Waczyńska. Jeżeli powiedziałam, że zajmuje się ceramiką, byłoby to nie, niepełne. Karina dostała w tym roku nagrodę Barto. Ja przepraszam, jesteśmy stronniczy i tutaj promujemy naszych laureatów. Karina tym razem pracowała z dziennikarką czwórki radiową, którzy razem nagrywały opowieści ludzi o ich pracy.
Tak, tak.
O ich pracy. To proszę powiedzcie, jak to zrobiłyście, gdzie, gdzie nagrywane były materiały, z kim rozmawiałyśmy, co ludzie mówili. Właściwie to usłyszą ci, co co usłyszą, co wypożyczą sprzęt.
Wiemy. Więc spędziłyśmy dwa dni tutaj w fabryce i rozmawiałyśmy z pracownikami i zadawałyśmy pytania, które dotyczą pracy rąk. Pracy rąk tutaj na terenie fabryki, ale też pracy, co te ręce robią po pracy. Jakie one są, jak wyglądają.
Co nie było łatwe. Oni nie mieli problem, żeby to określić. Co robią ich ręce? Jak to robią ich ręce? Ich ręce ciężko pracują od siódmej do piętnastej. Okazuje się, że nie tylko. Wydobyłyśmy to i to jest właśnie w tym nagraniu.
Polecam wycieczkę po, po wystawie z rękawicami i słuchawkami. Karina, właśnie to jest to, że Karina, która się zajmowała ceramiką, to wytworzyła formę, a tu w formach opowiada historię o ludziach. Zajmuje się polityką społeczną.
Bo ja mogę przyciszyć.
Bardzo Paniom dziękuję. Chciałabym zwrócić uwagę na właściwy ubiór, który powinniśmy mieć w każdej, w każdej sytuacji. Tutaj chroni i zdrowie. Czyli należy jeździć w kasku na rowerze.
Prawda. Jeszcze tylko chciałyśmy dodać, że słuchowisko trwa dwadzieścia jeden minut, to jest dosyć wymagające, jak się okazuje. Natomiast robiliśmy to jakby z premedytacją, żeby trochę wymusić cierpliwość. A z drugiej strony te dwadzieścia jeden minut to nie jest przypadkowy czas, ponieważ tyle trwa przerwa tutaj w zakładzie.
W godzinie, ośmiogodzinnym dniu pracy.
Tak, tak, tak.
Polecam założenie rękawicy. Naprawdę to jest przeżycie artystyczne.
Można z nią spacerować po, po całym terenie.
Ten pan to jest bohater naszego
Także zapraszamy.
Jest parę do dzieła.
jeden z. Tak. I on o tym mówi.
Polecam.
dwadzieścia jeden minut.
Zapraszamy.
Małe uzasadnienie.
Pomogę, bo musimy ruszać nazwisko od
Więc już to robię.
Damskie czy męskie, wszystko jest jedno?
Wszystko jedno.
Nie ma znaczenia, czy damskie, czy męskie?
Są, są czasem prawe, czasem lewe, różne.
Bo ta jest trochę inna. Ale ta jest fajniejsza.
Dlatego
Tak, zapraszamy.
piętnaście minut przerwy, te co są a te sześć minut jakby sobie odrabiamy.
To są rękawice azbestowe dla bezpieczeństwa pracy.
Jeśli chcesz, możesz wypisać dalej.
Na to miejsce we własną kieszeń.
Ja go nigdy nie obejrzałam, więc ja nie mogę odpowiedzieć nic na temat tej pracy. Polecam z nią długo. Więc nie będę ściemniała, że ją znam. Mogę wam powiedzieć, o czym ona jest.
O czym to jest, Agatko?
O Jezusie w Świebodzinie. Tak, nie do końca.
A nie do końca.
Są tacy, którzy widzieli.
Ściślej mówiąc o autorze projektu Jezusa ze Świebodzina, Mirosławie Pateckim, artystki dwie wybrały się do jego miejsca zamieszkania i warsztatu pracy, więc można na tym filmie obejrzeć, jak mieszka Mirosław Patecki, w jakim miejscu pracuje, gdzie są tworzone te projekty. Historia jest o tyle ciekawa, że Mirosław Patecki mieszka w poniemieckim siedemnastowiecznym pałacu pod Świebodzinem, który jakiś czas temu uległ zawaleniu i do teraz pozostaje w połowie zburzony i on tam wciąż mieszka, wciąż tam pracuje, chociaż nie nadaje się tak naprawdę do mieszkania to miejsce.
I z tego, co mówiliście wcześniej, e, e, Jesus miał wyglądać zupełnie inaczej.
Tak. Tutaj właśnie w tym filmie Mirosław Patecki opowiada o tym, jaką on miał wizję tego Chrystusa, jak chciał go przedstawić realistycznie
Ja mówię tak jak...
Nie, no nie, no więcej ludzi będzie wiedziało.
Zresztą mówicie szło,
Tutaj występuje też jako bohater. To jest miejsce pracy tego artysty i zamieszkania.
i zamieszkania. To jest jego warsztat pracy i miejsce zamieszkania. Tam była taka historia, że w zamian za doglądanie tego miejsca konserwator zabytków udzielił zgody na mieszkanie w tym pałacu Mirosławowi Pateckiemu, ale niestety potem jak ten pałac uległ zawaleniu, no nie, nie znalazły się środki na odremontowanie go. Oni tam dalej mieszkają i dalej tam pracują, Patecki Mirosław Patecki z żoną, ale niestety nie ma środków na wyremontowanie.
Bardzo ciekawy survival. A pani jest y, y, naszą absolwentką?
Nie, ja jestem
Nie. Z Wrocławia.
z Wrocławia, tak.
Super, bardzo pięknie. Bardzo pani gratuluję. No oni muszą być świadomi, jak my jesteśmy nieświadomi. Ktoś musi w tym kraju być świadomy. A my mamy powierzchnię, wkłady.
Bardzo nam, bardzo nam pomógł prezes tutaj z fabryki automatów do pralki, który był nam bardzo przychylny, udzielał nam wszelkich potrzebnych zgód i też pomagał nam rozpoznać historię tego miejsca.
A u kogo pani pisała pracę magisterską?
Pani Anny Markowskiej.
Okej. To też jest widać. I to jest ślad już z kolei ślad górnika wyznacza kolei. Się nie nadaje.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Nie masz takich.
Chciałam tylko wyobrazić. O. Słuchajcie, tu jest wybitny artysta wrocławski, czasem wiązany z luksusem, ale os- artysta osobny, Jerzy Kosałka, który oddaje się bardzo poważnemu zajęciu. To jest zajęcie artystyczne, bo przecież przez wieki całe nawiązanie do oryginału we własnej twórczości było bardzo wysoko cenione. Tu Jerzy Kosałka poddaje się kopiowaniu bardzo słynnej i znaczącej w historii sztuki pracy Czarnego Kwadratu na białym tle Malewicza. Polecam. I ostatnio stał w tej samej, wczoraj w czasie oprowadzania, w tej samej pozie i robił to samo, ale już kopiował następną pracę. Ja nie rozumiem, nie rozumiem tytułu tej pracy.
O to chodziło.
Niemożliwość wartości, przeczytam następnie. Niemożliwość wartości w umyśle istoty myślącej. Kropka. To jest nawiązanie do Hirsta, ale e, tytułu nie rozumiem.
Szkoda byłoby rekina, naprawdę. Śledzia też szkoda, ale...
No śledzia też trochę szkoda.
Mamy takiego misia tam.
Pan zjada śledzia. Co to za interes?
Materia, jak wszystko dookoła.
Piotr Kowalski i Joanna Janiak.
Janiak.
Słuchajcie, jesteśmy w miejscu, w którym trwa proces tworzenia dzieła. Piotr C. Kowalski, artysta znany, występujący często z żoną Joanną Janiak, tym razem zajął się krystalizacją bieli pod wpływem temperatury. Ta biel początkowo, to jest praca poka- już nie ma pracy pokazowej, tylko są te pokazowe.
Tutaj są pokazowe. Tak, tak.
To są zapis tego, co robi natura zimą, z różnymi materiami. Natomiast tu każdy może wykonać swój obraz bieli w temperaturze, wytworzyć w zamrażarce obraz. Ja widziałam pracę Piotra Kowalskiego w bardzo różnych miejscach, między innymi w kopalni Bolesław w Lublinie, siedemset pięćdziesiąt metrów poniżej poziomu pod powierzchnią ziemi. Tam rozłożył białe płótna w miejscach, w których przebywali robotnicy, górnicy. A to przy wyjściu z windy, a to w miejscu, gdzie pobierali